Hej, cześć, siemano wam wszystkim, tutaj ja, Theromanek100 i witam was w 101 odcinku z serii Zagrajmy w Star Wars The Old Republic klasą Jedi Knight. Bardzo dawno tej serii na moim kanale nie było, ale tak jak zapowiadałem w aktualizacji do planu miesiąca, będzie się ta seria pojawiać ponownie, tym razem zamiast Infamousa Second Son. Oczywiście zapraszam też was do filmu podsumowującego właśnie serię z Infamousa. No i cóż, dajcie mi na początku ogarnąć, co myśmy robili te kilka miesięcy temu, kiedy ostatni raz grałem tą postacią w Star Wars The Old Republic. No więc tak, to możemy sobie w ogóle wyłączyć, to mnie nie interesuje jak na razie. Tutaj te heroiczne też raczej nie. I tutaj na razie też heroiczne nie, czyli tak. Mamy jedną misję, widzę, poboczną. Mamy dwie misje główne, jedną klasową, jedną związaną z Balmora, a nie, przepraszam, dwie misje poboczne. Dobra, to żeby tak nie zaczynać prosto z mostu, troszeczkę się powiedzmy rozgrzeć, wykonamy sobie w tym odcinku misje poboczne i te misje poboczne, z tego co widzę, znajdują się tutaj, przynajmniej jedna, druga jest tutaj i to jest misja, która polega wróć gdzieś tam, gdzieś tam. No spoko. I w sumie jednak też zaczniemy tak trochę od misji głównej, gdyż tutaj na tym terenie będziemy mogli coś tam zdobyć, tak więc chodźmy. Podejrzewam, że musimy zabić jakiś określony typ przeciwnika, żeby dostać... Wow, troszeczkę przycina, nie wiem czemu. Nie wiem też, czy te ustawienia graficzne będą dobre, gdyż ja sobie trochę pograłem samemu. A wiadomo, jak gram sam, no to jednak komputer nie jest tak bardzo obciążony jak przy nagrywaniu. I się zastanawiam, czy tych ustawień graficznych troszeczkę nie zmniejszyć, bo z tego co widzę, to przy walce idzie tak sobie ta gra. Ale cóż, to jeszcze potestujemy chwilę, jak coś to za chwilę zmienię te ustawienia graficzne. Nie pamiętam, na jak nagrywałem wcześniej, to jest ten mój największy ból. I też, co ciekawe, nie widzę tutaj nigdzie, a nie, tutaj mamy to coś chyba, mamy tego użyć z tego co widzę. Chyba. Tak jest, access key i musimy teraz gdzieś tam już wrócić. Dobra, okej. A tu co mamy? Aha, żeby 10 zabić, tak trochę nie ma tu przeciwników, podejrzewam, że już tutaj ktoś musiał być przede mną. Ale pokonajmy sobie może tych trochę silniejszych przeciwników, tym bardziej, że oni są na bardzo niski level. Na pewno nie będą oni dla nas zbytnim wyzwaniem, tak więc sobie troszeczkę tutaj powalczymy. Dawno znowu nie grałem w sumie w Star Wars The Old Republic. Nie wiem, jak mnie tutaj na początku będzie iść, ale ta gra nie jest trudna do grania, tak więc myślę, że Raczej tutaj z tym problemów nie będzie. Ostatni raz grałem z miesiąc temu i skończyłem już tak w ogóle klasę Jedi Knight moją drugą postacią. Mogliście o tym słyszeć na innym streamie, gdyż na innym streamie w ogóle graliśmy sobie troszeczkę w Star Wars The Old Republic. No ale cóż, teraz idziemy dalej. Nie widzę tutaj żadnych tych imperialnych, tak trochę ich tu nie ma. Tam są jacyś, dobra. Chciałem wykonać jednak tą misję, mam nadzieję, że to jeszcze się zaliczy. No ledwo na pograniczu widzę. Ci tutaj są, ale dobra, musimy tak czy siak 10 zabić, tak więc jeszcze tutaj chwilę poczekamy, aż się zrespią nowi, bo podejrzewam, że ktoś był tam przede mną i po prostu wszystkich wybił, niestety. No ale to nic. Także jeszcze jedna rzecz, najprawdopodobniej będę te odcinki nagrywał w ten sposób, że tak jak na przykład dzisiaj sobie raz siądę o którejś tam godzinie, jakiejś tam losowej kompletnie, w losowym momencie tygodnia i nagram te 4 odcinki już na cały tydzień, tak więc wszelkie jakieś wasze, nie wiem, porady, czy sugestie, czy cokolwiek nie będą wprowadzone na pewno na bieżąco, gdyż tak jak mówię, będę te odcinki nagrywał seriami po trochę, gdyż nie lubię za bardzo tak przysiadać do gry, żeby nagrać jeden odcinek i ją wyłączyć, wolę tak właśnie pograć ze dwie, czy czasami nawet więcej godzin, żeby się troszeczkę wciągnąć. Też jeżeli złapię flow komentowania, to też mi się potem lepiej komentuje to, bo jeżeli tak, szczególnie rano mam z tym problem, jeżeli coś wcześniej nagrywam, to mam czasami problem, żeby to jakoś z sensem komentować. Dobra, okej, udało mi się tak by the way wykonać tę misję i się akurat ich od cholery zrespiło, jak nie trzeba. No cóż, dobra, ale chodźmy dalej. A wracając do mojej myśli, to po prostu zwykle kiedy rano wstaję, to źle mi się komentuje. Dopiero jak nagram tam jeden czy dwa odcinki, to troszeczkę już tam zaczynam bardziej komentować z sensem, bo tak jeżeli jestem niewyspany, albo po prostu się nie rozgadam, to czasami troszeczkę ten komentarz wychodzi gorzej. A tak jak złapię takie flow, no to jest zdecydowanie dużo lepiej. I dobra, mam tutaj jakieś w ogóle droidy. Ała, nie wiem, czasami tak dźwięk strasznie przylagowuje, to strasznie boli. Także przepraszam wszystkich, którzy są na słuchawkach, bo i tak pewnie nie będziecie tego tak mocno słyszeć, bo ja przyciszam o minus 12 decybeli tutaj właśnie dźwięki z gry, a ja no to wiadomo słyszę na słuchawkach na połowie głośności tych słuchawek, to już i tak dobrze, bo naprawdę nie mógłbym wysiedzieć tutaj w tych słuchawkach, które mam teraz aktualnie, na maksimum ich mocy, bo wtedy naprawdę słuch bym stracił chwila, moment. Bo one są naprawdę mocne i muszę po prostu słuchać na połowie cały czas i w sumie jest mi z tym całkiem dobrze. Okej, walczymy tutaj w ogóle teraz z jakimś oficerem, tak więc za chwilę go również pokonamy. Tam musimy, widzę, wziąć kolejne chyba jakieś bronie, bo tutaj chyba zbieramy jakieś bronie, także widzę, musimy 10 ponownie przeciwników zabić, tak więc to również sobie zrobimy.
Okej, medical supplies tym razem. No trochę widzę tego mamy pozbierać. To jeszcze z tego ziomka podnieśmy, on coś ma. Jeszcze jedną broń, dobrze. Tutaj coś mamy. Okej, dobra, nice. No i czy tutaj mamy gdzieś jeszcze te takie śmieszne skrzyneczki? Nie wiem, w każdym razie zabijmy kolejnego droida, tym razem tego takiego troszeczkę silniejszego, który i tak dla nas problemu nie będzie stanowił, gdyż ma on 33 level, a ja mam 39 i tak jestem skalowany do 38, żeby nie było mi za łatwo. Okej, dobra, podnosimy dalej. No i cóż, tam mamy kolejną skrzyneczkę, okej. Mamy kolejnego tego jakiegoś oficera, ale go również sobie myślę bezproblemowo pokonamy. Musimy jeszcze zabić czterech przeciwników. Dobra, myślę, że z tym raczej problemów nie będzie, przynajmniej mam taką nadzieję. Czekam, aż mi się tutaj odładuje Blade Dance, bo jednak jest to mój najsilniejszy atak i zawsze przydaje się go używać, nawet na tych słabszych przeciwników, niekoniecznie na bossów i tak dalej. Okej, dobra, w końcu Blade Dance wszedł i dzięki temu powinien on paść. No, nie padł, ale już go dokończyliśmy tutaj z Kirą. Okej, dobra, podnieśmy sobie kolejne jakieś tam zapasy. Tym razem będą to medyczne, jakieś medykamenty. Tak więc okej, lecimy dalej. Tu mamy kolejną skrzynkę i to ponownie będą medykamenty. I tam mamy kolejnych trzech przeciwników i kiedy ich pokonam, to to już będzie wszystko, przynajmniej jeżeli chodzi o misję dodatkową, misję bonusową. A jeżeli chodzi o zbieranie tych wszystkich zapasów i broni, no to podejrzewam, jeszcze chwilę nam to zajmie, bo potrzebujemy znaleźć jeszcze ile? Dwie takie skrzynki. Okej, no dobra, tutaj żadnej na razie nie widzę. W każdym razie misja poboczna wykonana, znaczy bonusowa, przepraszam. A teraz podnieśmy z niego kolejne bronie. Broni już nie potrzebujemy, tak więc już ich nie będę nawet podnosił. Tam mamy kolejną skrzynkę i będziemy musieli za chwilę znaleźć jeszcze jedną. O, tutaj mamy, okej, dobra, to najpierw pójdziemy może do tej, bo ta nie jest, widzę, obstawiona w ogóle, tamta już niekoniecznie, przy tamtej jest jakiś ten większy droid i tego raczej byśmy nie chcieli. Nie chcielibyśmy z nim za bardzo walczyć, może też tutaj? Tak, te tutaj już się widzę zregenerowały, że tak powiem. Tak więc podnieśmy sobie stąd. No i dobra. I teraz już musimy tylko te dwie misje poboczne oddać. W sumie to wykorzystam sobie, nie wykorzystam sobie szybkiej podróży, gdyż nie jest to w jednym miejscu. Jeżeli by to wszystko było w jednym miejscu, to bym wtedy wykorzystał szybką podróż, ale tak to raczej nie będę z tego korzystał. Tak więc dobra, chodźmy dalej. Ja tutaj włączę dla Kiry tryb pasywny, żebyśmy szli jak najszybciej i nie będziemy walczyć, bo jest to taka dosyć nudna część tej gry. Najważniejsza jest zdecydowanie fabuła. Nie wiem, czy ja przypadkiem nie wejdę w jakąś heroic arenę, ale chyba nie, mam taką nadzieję. Najgorsze jest to, że mnie Kira nie będzie leczyć, co jest trochę słabe, no ale cóż. Kira, chodź tu. Czy ty z nimi walczysz? Boże, miałaś być w trybie pasywnym, chodź za mną.
Nieważne, że będzie nas za chwilę cała horda przeciwników gonić. Raczej nam nic nie zrobią, chociaż jak widzicie, no Kirę dosyć mocno biją. Ale tak czy siak oni już tutaj nie mogą za bardzo z daleko wychodzić. No i za chwilę powinniśmy ich zgubić, a nawet jeżeli nie, to za chwilę sobie jeszcze zawalczymy. No dobra, widzę, z wami będę musiał zawalczyć albo i nie, bo was cofnęło. No okej, no dobra, spoko, tak więc pogadałem z tym tutaj gościem.
Your supplies, Captain, and a little something from the Corvani.
Wantahumpa, muri rava fupa jibampa wula. Se gota do muti kihasa da punyo, liz di woto.
The Balmorans could use a good pilot.
Mitisa roda, kopana chapurka utman gisa? Jikospa ini gudad iji liska chanagawa.
No i okej, tak więc misja poboczna, jedna misja poboczna wykonana. Teraz musimy iść i wrócić i oddać tam kolejną misję poboczną i także pogadamy tam z jakimś gościem również od misji głównej. Chyba tej związanej z Balmorą, chociaż nie jestem tego pewien, która to jest która. W każdym razie to jest akurat mało ważne w tym momencie. Z tego co pamiętam, to jest ten taki dziwny obóz, w którym zawsze miałem problem, żeby się poruszać, bo tam jakieś windy są, coś tam, coś tam. Chociaż teraz to już raczej bym takich problemów nie miał, bo się tego nauczyłem, ale pamiętam, że jakoś tak na początku to miałem problem, żeby się tutaj w tym obozie odnaleźć. O ile mnie nie myli oczywiście pamięć, to jest ten obóz, ale też nie jestem tego na 100% pewien. W każdym razie wchodzimy już tutaj. Gdzieś tutaj mamy tego gościa, u którego mamy oddać misję poboczną, no dokładnie. Tak więc chodźmy do niego, no i pogadamy z nim i oddamy mu tą misję.
I brought you the toxin samples.
Perfect. These ought to have everything I need to get started on that vaccine.
Just be quick about it.
Don't worry, you'll be butting heads with Imperials in no time, Major. And then we'll work on clearing out the toxins without damaging the soil.
When do you think the farmlands will finally be restored?
Hard to say. Probably can't start until the Imperials are gone, but at least the option is there. You showed a lot more insight than the rest of these Republic knuckleheads.
No i okej, tak więc kolejna misja wykonana. Dostaliśmy tam jakieś te kryształy. No i cóż, tak jak mówiłem, pójdziemy sobie teraz do tej misji głównej, bo i tak za bardzo widzę misji pobocznych do wykonywania nie mamy, tak więc teraz sobie zdecydowanie pociśniemy wątek główny. Aż sobie zobaczę, czy to jest misja na Balmorze, czy to jest misja klasowa. To jest misja na Balmorze, tak jak myślałem. Tak więc dobra, pogadajmy z nim, czy z nią. Ciężko stwierdzić, w każdym razie pogadajmy z tą postacią.
I've got the access key to the Gorinth brig.
Uma ormalo mentu gorastuk.
Rugul af namul konfu enses que nu unswat.
If he already thinks that, he might be willing to make it true.
Regostura gas elef molu baukoda. Junstabu fuqualankwa pertsana hora.
They'll still get a chance to surrender, even if they won't take it.
Jonulu haganda salamutu ondota juestakon.
No i okej, tak więc widzę jakaś tam część misji wykonana. Weźmiemy sobie ten pas, myślę, że weźmiemy, tylko nie mam miejsca w ekwipunku, chwilę. Coś trzeba wyrzucić, nie wiem, co ja tu w sumie bym mógł wyrzucić. I grę mi zwiesiło trochę. Nawet bym powiedział, że trochę bardzo. Nie wiem, czy się teraz w sumie nawet nagrywa. Okej, dobra, widzę, że się nagrywało chyba cały czas, mam przynajmniej taką nadzieję. W każdym razie musimy coś wyrzucić. No, to jest dużo warte, czyli nie warto tego sprzedawać. To w ogóle ma chyba bonus do tego, no właśnie, do expa. W sumie sobie to odpaliłbym, czemu by nie, będziemy dostawać więcej punktów doświadczenia. No właśnie, i co tu stąd wyrzucić, Boże? Dobra, to wyrzucę. Co prawda mam tego w cholerę, ale to nic. Weźmiemy sobie ten tutaj pas. Ojeju, co ja robię? Nie to. No, come on. A, tutaj jest coś, dobra. Accept. Założymy go sobie. Okej, nice. Przydałoby się jeszcze jakiegoś vendora odwiedzić, który jest gdzieś na przykład tutaj. Tylko kto jest vendorem? Aha, tu jest ten droid Medyczny Republiki, dobra. Tak więc repair all i sell junks oraz sprzedaj to. Okej. Okay. Wow! Wow, to kosztuje 34 tysiące, mogę za to dostać. Nie wiem, po co by mi to było, bo w sumie mam hajsu od cholery. Wiecie co, czekajcie, bo tu była taka jedna rzecz, to chyba było w Legacy. Tak jest. Tu możemy sobie kupować różne rzeczy, jak widzicie. Dlatego. Dla różne perki po prostu możemy sobie kupywać. I tak, ja bym chciał... Space Mission, nie. Class Mission, o właśnie to. To możemy sobie za hajs właśnie wykupić bonusy do doświadczenia z misji głównych, z misji klasowych. Tak więc zdecydowanie sobie chciałem to wziąć i to też zrobiłem. Zostało mi 25 tysięcy, trochę mało, ale w razie czego mam chociażby te w chuj drogie części od droidów, za które spokojnie odzyskam cały mój hajs, który teraz wydałem. No i cóż, dobra, lecimy dalej do misji głównej. Myślę, że właśnie zrobimy tą związaną z Balmorą, aniżeli bardziej tą związaną z naszą klasą, Jedi Knight. Tak więc chyba musimy wejść w tamte drzwi, o ile się nie mylę, przynajmniej tak mi się wydaje, bo już jesteśmy całkiem blisko i tam widzę, jest właśnie przejście dla Jedi Knighta. Tak więc chodźmy w tamtą stronę, czy mamy wejść tam? Tutaj jest Group Base, a tu jest co?
Tu chyba w ogóle nie ma przepustki. Dobra, musimy tak czy jakiś tutaj jednak, nie w tamte drzwi, tylko w te. Tutaj właśnie musimy wejść i będzie jakaś story arena. Nie wiem za bardzo, o co w tym questie chodzi, no bo niestety... No niestety nie grałem na tej przynajmniej postaci ze 3 miesiące. Tak więc no niestety, znaczy w sumie więcej niż 3 miesiące. W sumie nie wiem, kiedy ostatni był odcinek ze Star Warsów, ale dawno nie grałem i zupełnie nie wiem, o co tutaj chodzi, dlatego po prostu będę cisnął do przodu. Dobra, widzę, że musimy troszeczkę tutaj również powalczyć, tak więc zróbmy to. Mam nadzieję, że tą misję zrobimy jeszcze w tym odcinku, jeżeli nie, no to oczywiście dokończymy to sobie w kolejnym, bo tak jak mówiłem, nagram sobie teraz kilka odcinków po kolei. A, chwila, bo zapomniałem wyłączyć dla Kiry tryb pasywny i ja się zastanawiam, czemu mnie tak mocno biją, a to przez to, że Kira mnie nie leczy. No tak jak mówiłem w poprzednich odcinkach, ci nowi kompanioni są zajebiści, bo naprawdę bez nich ta gra byłaby dużo trudniejsza, a dzięki temu, że oni tutaj są, jest dużo łatwiejsza. Okej, dobra, zamróźmy ich i chodźmy dalej. Mamy tutaj jakiegoś oficera. Dobrze, oni są zamrożeni, tak więc nam nic nie zrobią. No dobra, już się trochę odmroził, ale to sobie użyjemy naszego silniejszego ataku, naszego Blade Dance'a. No i cóż, co my tutaj mamy zrobić? Mamy misję bonusową, żeby pokonać 30 imperialnych, całkiem sporo. No ale dobra, walczmy dalej, nie ma co się zbytnio z tym opierdzielać. Musimy ich jak najwięcej zabić jeszcze w tym odcinku. Chyba jednak tej misji w tym odcinku raczej nie zrobimy, podejrzewam, że ona jest troszeczkę dłuższa, no ale to jeszcze zobaczymy. Na razie zaatakujmy tych tutaj. Mam bardzo dużo fokusu, tak więc wypadałoby go troszeczkę zbić. Bo jednak takie chomikowanie fokusa się nie przydaje, dużo lepiej jest go oczywiście zużywać podczas walki. Okej, dobra. I kolejny padł, tu mamy kolejnych, tak więc chodźmy. Za chwilę ich również pokonamy. I potem nie wiem w sumie, gdzie pójdziemy, bo nawet nie wiem, co mamy zrobić. Co my mamy zrobić? Musimy znaleźć jakichś doktorów. No spoko, okej, dobra. Może być tak, widzę, że musimy zjechać gdzieś na dół chyba. Mi się wydaje, żeby tą misję robić. Chociaż tutaj mamy też zaznaczone Search for the Doctors, no są tutaj, okej. I musimy aktywować windę? Serio? No dobra, spoko, tak więc aktywujmy. I co już musimy? Z kimś pogadać.
It's no use. You need an extractor's ID card to operate that elevator.
Don't worry about the elevator. Tell me how to open this cell.
Get out of here while you still can. The extractors will be back any...
Not very chatty now, are you, old man? Looks like we have a security breach. And some new prisoners.
No okej, mamy tutaj jakiś chyba silniejszych troszeczkę imperialnych, tak więc zawalczmy sobie oczywiście z nimi. Jak widzicie, no są oni całkiem słabi, ale to dlatego, że ja mam od nich dużo, dużo wyższy level. To dlatego tak oni są słabi i tak szybko mogę ich pokonywać. Dobra, musimy ich uwolnić. Gdzie możemy to zrobić? Możemy to zrobić przy tej konsoli, okej.
The extractors are dead? And you saved us. I can't believe it.
I'm looking for Dr. Meln and Dr. Ortis. They were working on a very important weapon.
I think I remember them. Scientists or something, right? They haven't been seen since they were taken below. I know Lieutenant Vecker rarely leaves his interrogation rooms on the lower level. He keeps the most valuable prisoners close by. Here, take the extractor's ID card. If you're looking to free someone else, you'll have to get onto the lower level to do it.
Get to the Republic outpost and find Wes Durga. He'll help you.
I'm getting out of here before more extractors show up. Good luck to you.
No i okej, tak więc dobra, to tyle jak na razie. Tak więc cóż, użyjmy tej windy, zjedźmy na dół. No i dalej szukajmy jakichś tam naukowców, chyba Republiki, chociaż nie jestem tego pewien. No ale najwidoczniej mamy ich ocalić, tak więc chodźmy i róbmy to. Teraz sobie jeszcze troszeczkę powalczymy i za chwilę ten odcinek będziemy musieli kończyć, mniej więcej jak będziemy mieli gdzieś tak 23 czy 24 minutę. Żeby jeszcze w tym odcinku jak najwięcej wybić tutaj tych imperialnych, a w kolejnym, żeby już się bardziej skupić na dialogach i fabule, a nie na walce. Tym bardziej, że już pokonaliśmy ponad połowę sił, które są tutaj, sił imperialnych. Tak więc walczymy dalej. Tutaj za chwilę jeszcze będziemy mieli jakiegoś droida, tak więc w sumie ja go zaatakuję. Kira niech tam się zajmuje tamtymi innymi przeciwnikami, ja się zajmę tym droidem, on jest dosyć słaby. Przynajmniej tak mi się wydaje. Tu w ogóle mamy jeszcze jakichś chyba więźniów. Nie wiem, czy ich mogę uwolnić, czy ich nie mogę uwolnić, to jest bardzo dobre pytanie w sumie. I nie znam niestety na nie odpowiedzi. Ale to zobaczymy, myślę, później. Na razie musimy tutaj powalczyć. Wow, Kira, you need to a med center, niedobrze. Dobra, widzę, ja tu muszę zacząć lepiej walczyć, bo Kira ma problemy. Z tego co widzę. Kurde, odfokusujcie się z niej. Na mnie się troszeczkę możecie skupić, ja tu jestem. Chociaż nie, chwilę, tutaj nie jestem tankiem, tutaj jestem sentinelem. No cóż. A, bo tu jeszcze walczysz z jakimś silniejszym przeciwnikiem, to wszystko wyjaśnia, wiesz co, aż cię podleczę normalnie. Bo ty sama sobie tak szybko nie dasz rady. Dobra, zaatakujmy tamtego.
Tam on się troszeczkę jeszcze zatruje. Niech on tutaj podejdzie, bo ja sam nie chcę wejść w te toksyny. O, Kira jest jednak na tyle głupia, że wszedła. Weszła, Boże, przepraszam. Tak bardzo nie umiem mówić, no cóż. Dobra, użyjmy sobie naszego Blade Dance'a. No jak już nie ma połowy życia, tak więc raczej długo go bić nie będziemy na szczęście. Pamiętam, że jak na mojej drugiej postaci cisnąłem tylko i wyłącznie fabułę, to potem miałem takie problemy, żeby bossów pokonywać. Zajmowało mi to tak dużo czasu, że po prostu masakra. Na szczęście tutaj nie mam tego problemu, mam w chuj wyższy level. No dobra, co my tutaj jeszcze mamy? Defeat Imperial, Destroy the Imperial Droids. No dobra, spokojnego droida zabiłem. Więcej to ja tu na razie nie widzę. Tam się dostać nie możemy. No cóż, chyba nie możemy, raczej nie. Dobra, to cóż, myślę, że w tym momencie sobie ten odcinek zakończymy. Mam nadzieję, że wam się podobał. Mam nadzieję, że się wam podoba powrót do serii ze Star Wars The Old Republic. Kolejne odcinki już niebawem. Jednak oczywiście do tego czasu komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie, a przede wszystkim oglądajcie. No i do kolejnych filmów. Na razie. No i cześć.